Siemanko, tutaj Abadus, witam was w drugim odcinku Pokewalki. Wylosujemy sobie coś w kasyno i nam poleciało monety jak zawsze. Latują. Znaczy Pokelife ta seria zostanie już zawieszona. Ta gra to już to nie gram nią. Pokewalki będę grał rzadko, będą rzadko ta seria, może raz w miesiącu. Kings Road nie ma, jakoś nie chce mi się go nagrywać. Jakieś filmiki konkursów w jakimś udziału nie było. No to ja szukam takiego. W ogóle mam Quavile już. Ja szukam Pokemona. Zubata na 8, bo mam go zadanie złapać. Dobra, na chwilę się nie odzywałem, bo coś musiałem zrobić. Pewnie słyszeliście dźwięk z Hero Zero, no tam mamy włączone. Zubat, ale to nie ten Zubat, który chcę. Zubat level 8. O tego błagam. To nie jest ten Pokémon, którego chcę złapać. Odcinki długie nie będą, bo ja po prostu się nie chcę. Seria Perishing zostanie zawieszona już. Ta gra też mi się, coś mi się włączyło tutaj. No dobra. Tutaj mi się ciągle włącza antywirus, tego nienawidzę, mi się włącza. No pewnie drugi raz słyszycie, bo mam dwa razy konto połączone. No. Ciągle łapiemy, ale ja chcę mieć właśnie... Tutaj chcę, żeby pisał Zubat. Tutaj, żeby był rysunek Zubata. A tu, żeby pisało poziom 8. No ciągle mi się ten alarm włącza tego antywirusa. Nie lubię, nienawidzę tego antywirusa, zainstalowałbym go. Ktoś mi zainstalował takiego, no i mam.
Byśmy się polecieli jakiegoś antywirusa oprócz Avast, bo ja tego antywirusa nie bardzo lubię. Dlatego, że po prostu jeśli się gra, to on ci po prostu włącza. Gramy w programie Avast i mnie to denerwuje, tego nie lubię. Już cię poleci jakiś darmowy antywirus, taki bezpłatny, to bym był ucieszony. No, tutaj jest Zubat. To był poziom Zubata, bo na nie bo się zamyśliłem. No, ciągle się to włącza. Widzicie, czy może... Czy ja już płacę za leczenie? Chyba tak. Czy to był Zubat na ósmym poziomie, czy większym? Piątym jeden. Piątego, szóstego. Jeszcze tam jakiś jeszcze jeden. Czwarty. Mnie wkurza ten antywirus. Teraz go instaluję. No już widzę płacę za leczenie, więc... Nie za fajnie. Zostało mi ile jeszcze tutaj? 70, tak do 50 będziemy grać, bo nie bardzo mi się chce grać w tą grę, ona jest trochę nudna według już mnie nudzi. No. No i będę chwilę, to się włącza, to się będzie włączało. Ten antywirus 1, jakiego nie lubię bardzo. Fajnie, tylko szkoda, że to nie jest ten Zubat na ósmym. Punktów drużyn mamy jakieś, nie wiem co to jest. No, 100 dolarów za polubienie ich na fejsie. Dobrze, że przy tym mojego niku nie piszę, bo nie był, znaczy mojego nazwy użytkownika na fejsie, piszę moje imię, nazwisko, bo tam mam twarz w ogóle na profilu, więc byłoby fajnie, jakbyście to zobaczyli. Okej. To jest przedostatni raz. Ja błagam o Zubata z poziomem ósmym. Ja wręcz błagam, żeby był Zubat na poziomie ósmym. A to jest Digen na trzecim. To nie jest Zubat na poziomie ósmym.
Dobra, już będę chyba kończył odcinek. Nic ciekawego nie zdobyliśmy. Handlarz Pokemonów, wchodzimy. Chodzimy, sprzedaj wszystkie. Dostajemy tyle. Tak, sprzedajemy. I dostaliśmy. Fajnie. Trenuj drużynę dajemy. Rozpocznij trening z drużyną. To ja będę kończył odcinek, żegnam się z wami, a bardzo zobaczymy w filmach i na razie.